Jak u Was z Mikołajem? Przychodzi Mikołaj, czy dzieci znajdują pod choinką?
Do mojego męża przychodzi aniołek, a do moich rodziców zwykle przychodzi Mikołaj.
Mikołaj przebrany.
Przebrany.
Mhm.
Tak.
Wow, jak dzieci to w ogóle... Yy...
Śmieją się, powiedzą, że to jest...
Znaczy teraz się śmieją, a był taki moment, kiedy nie... nie...
Kiedy się bały.
Kiedy się bała.
Albo się boją, albo się śmieją.
Albo się boją, albo...
No to jakby...
Ciekawe. U nas w sumie też, ja, ja w ogóle ze swojego dzieciństwa pamiętam taką, takie przeświadczenie, że ten Mikołaj jest, ale go nie widziałam. Natomiast takie właśnie zabiegi, że gdzieś czyś, czymś jesteśmy zajęci, a tu nagle słychać dzwoneczek, wchodzimy do pokoju, tam są ślady śniegu na przykład i właśnie tak, tak się zdarzyło, że były ślady śniegu.
Naprawdę były u ciebie ślady śniegu?
Pamiętam, że babcia z rodzicami strasznie się z tego śmiali, nie wiem, czy planowane, czy nie, ale naprawdę mocno to pamiętam i pamiętam, że chodźcie, chodźcie, tu jest i że ktoś widział. Wchodzimy, a tam jakaś ciocia mówi, o ciocia, widziałaś Mikołaja? Ciocia się zaczyna śmiać, tak, widziałam, tam poszedł do sąsiada. I takie przekonanie, że, ten, że oni go widzieli, on tutaj był, no nie udało się nam go zobaczyć, no bo wiadomo, on ma dużo spraw i ta Wigilia jest długa.
Mhm. A długo utrzymujesz w dzieciach taką wiarę w Mikołaja?
Wiesz co, bardzo już kilka lat temu rozmawiałam właśnie z doświadczonymi mamami, jak one to robią <laughs> i ich rada tak mi się spodobała, że postanowiłam ją utrzymać, że właściwie to nie mówię im, że Mikołaja nie ma. W sensie takim staram się właśnie utrzymać taką magię, że one same gdzieś tam to sobie ogarną, że się domyślają,
Mhm. A starsze dzieci nie informują młodszych?
informują, ale ja zawsze to, zawsze... Zawsze to zbijam, że to by było strasznie smutne, że ja wierzę w świętego Mikołaja, że to jest smutne nie wierzyć w świętego Mikołaja. Przecież Mikołaj...
Znaczy ja mam łatwo, bo mój tata wierzy do tej pory, więc i zawsze dostaje prezent, więc po prostu wiesz.
Nie, no ja w ogóle wierzę w świętego Mikołaja. Święty Mikołaj jest gdzieś tam w nas i jest to taka ogromna radość, że nie... Stwierdziłam, że nie będę tego dzieciom odbierać, że jest to taka magiczna...
A jak wytłumaczysz to, że dwa razy przychodzi, że jest Mikołajki i w Wigilię? Bo ja na przykład lubię koncept aniołków, dlatego że nie muszę wtedy mieć Mikołaja dwa razy.
Mhm. Aha, fajnie. Nie, wiesz co, dzieci jakoś i nie mają problemu, że...
Że mógłby jeszcze trzeci raz przyjść.
Tak, zawsze, zawsze często jest tak, że... Znaczy wiadomo, że te starsze się domyślają, oczywiście Franek bardzo często mówi, ale Mikołaja to nie ma, bo rodzice. Natomiast yy, on też musi gdzieś tam sobie to yy, zmienić <laughs> na taki moment, że sam pewnie będzie chciał obdarowywać innych. Yy, natomiast oczywiście mówimy, wiecie co, był Mikołaj i dla was też coś zostawił, bo myślał, że będziecie tutaj, tak? Mikołaj gdzieś tam na bieżąco koryguje te swoje mm, <laughs> plany i ma tutaj coś dla dzieci zostawione i tam zosta- <laughs> zostawione.
No u nas to w ogóle, wiesz, sieje równo, po prostu gdzie nie pojedziemy, to zasieje.
U nas też jest tak właśnie.
Nie, myślę, że dzieci nie mają z tym jakiegoś dużego problemu i e, na pewno, na, na pewno staram się to utrzymać w takim, takim dobrym poczuciu humoru i e, cały czas gdzieś tam tłumaczę im, że albo pomocnicy właśnie, tutaj takich pomocników mają, że dorośli.
Mhm.
No dziewczyny teraz żyją w takim przekonaniu, że e, dorośli to, to są pomocnicy świętego Mikołaja i jak zapytałam ich, kurczę dziewczyny, co byście chciały dostać pod choinkę? A oni, ale po co ci to wiedzieć? <laughs> I no po co ci wiedzieć, co dostanę?
Aha, okej.
A,
A jak sobie radzisz z tym, że na przykład twoje dzieci dostają prezenty, które
a.
nie podobają ci się albo nie pasują ci na przykład do twoich koncepcji rodzicielskich?
No nie, to już dawno, dawno jakoś przyjęłam to na klatę, że no mam też takie poczucie, że osoby, które chcą obdarować dzieci, że no naprawdę nie chcą zrobić źle ani dla mnie, ani dla dzieci i ta decyzja jest ich i one się cieszą tym, tak jak ja się cieszę czasem z prezentu, który jest nietrafiony i, i po prostu nie koryguję tego gdzieś tam z czasem albo nie wiem, usuwam, jeżeli to są jakieś rzeczy, które totalnie nie odpowiadają mi, nie wiem, ideologicznie chociażby, ale no nie komentuję tego.
Mhm.
No,
Mhm. Nie, no ja też nie, nie, nie komentuję, ale, ale w sumie to tak trochę staram się przeforsować jakieś tam swoje jakby koncepcje, tak?
tak. Mhm.
Że na przykład nie chcę, nie chcę czegoś, tylko wolałabym na przykład dla kogoś tam coś tam.
Ale po prostu w tych prezentach, w wizytach cioć, babć, po prostu te, te, te słodycze się przewijają i zanim, nie wiem, ja zdążę zareagować lub skonfiskować, słodycze znikają.
Zresztą też nie chcesz konfiskować, no bo właściwie nie chcesz być tą złą, która zabiera czekoladę, tak?
Uuu.
Chcesz?
Nieraz im zjadłam czekoladę.
Nie chodzi mi o zjadanie dzieciom czekolady, tylko o to, że nie chcesz dzieciom zabrać tej czekolady, żeby akurat...
Aha, to też muszę sobie zapisać.
Dlaczego akurat, dlaczego, dlaczego akurat ja mam zabrać dzieciom czekoladę?
Nie chcę zabierać dzieciom czekolady. No, którą ktoś im dał. Nie, to prawda. Tak, nie zabieram dzieciom.
Znaczy tak, po pierwsze to można im
Staram się nie zabierać.